Czterdzieści lat minęło, jak jeden dzień.
Z okazji stulecia szkoły imienia generała Maczka w Jaworzu, yy, do której obecnie uczęszczamy, przeprowadzimy wywiad z, as- z absolwentką tej szkoły, z panią Ewą Przybyła Nieć. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Yy, W jakich latach była pani uczennicą tej placówki?
Ja chodziłam do tej szkoły, to już było trochę dawno, od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. Wtedy jeszcze było osiem klas szkoły podstawowej.
Aha. A jakieś szczególne miłe zdarzenie, które utkwiło pani w pamięci?
Było ich bardzo dużo. Na pewno też dużo rzeczy przeżyłaś w swojej szkole, to wiesz, że nie da się wszystkiego spamiętać, ale na przykład ym, bardzo takimi, bardzo takim fajnym wydarzeniem y, to było zdobywanie krzyża harcerskiego. Należałam do harcerzy i w nocy na Błatni y, całkiem ciemno było, świeciły tylko gwiazdy i musieliśmy iść tylko za takim płomykiem latarki. I to było dla nas, wtedy miałam dziewięć lat, jak zdobywałam ten krzyż harcerski. Także serce gdzieś miałyśmy na ramieniu, to było bardzo przyjemne i w ogóle wszystkie nasze wycieczki z harcerzami w górach, w góry były bardzo fajne, zawsze się coś wesołego działo. Innym wydarzeniem, które można wspomnieć, to było nasze kółko teatralne, gdzie grałyśmy różne role, a najfajniejsze to było, jak jeździliśmy do teatru, do Bielska Białej i tam mogliśmy wybierać te wszystkie stroje. To było coś pięknego. I jeszcze jednym wydarzeniem, chyba takim najbardziej, co mi utkwiło, to wydarzenie, jak przyjechała do naszej szkoły z Katowic telewizja i chcieli nakręcić krótki film o Muzeum Flory i Fauny Morskiej, która się właśnie w naszej szkole znajdowało. Do, do dzisiaj jest chyba to muzeum.
Jest.
Tak, i to było na owe czasy chyba największe w województwie, jak może nawet i w Polsce. I to było tak, że moja koleżanka, która przygotowywała się na to, bo dostała od naszej pani specjalną kronikę, którą tam miała pewne fakty najważniejsze się nauczyć, była na to przygotowana i przyjechała telewizja, myśmy koło, ni-, koło nich gonili, bo to było coś nowego, oglądaliśmy, rozmawialiśmy i nagle podchodzi jakiś taki, dla mnie to był facet już wtedy, prawda, bo ja ile miałam, czternaście lat. I mówi tak, podejdź, i zaczął ze mną rozmawiać i do mnie mówi, ty będziesz prowadziła ten program, a ja bez przygotowania, możesz sobie wyobrazić, co to dla mnie było. Serce mi tak strasznie biło, ale jakoś to udało się i, i byłam w telewizji, także to było na pewno jedno z takich ważniejszych przeżyć, które w tej szkole przeżyłam.
A ma pani jakiegoś ulubionego nauczyciela, takiego, który się sp- wspomina z przysłowiową łezką w oku?
Tak, było ich też wielu, ale najbardziej utkwiło mi w pamięci i w sercu nasza pani od piątej klasy, pani Ligia Głowacka, była naszą wychowawczynią, a zarazem nauczycielką języka polskiego. Przeżyliśmy z nią bardzo dużo też, szczególnie na wycieczkach, ale i w klasie, ym, fajnych dni. I pani z plastyki, pani ym, Anna Pola się nazywała. One były w sumie, moja nauczycielka i Anna Pola były koleżankami i często właśnie nasze klasy były zawsze połączone i na wycieczki razem wyjeżdżaliśmy. Także było dużo śmiechu, że faktycznie łzy z oczu wtedy leciały, a i dzisiaj, jak wspominam, było to bardzo miło ją, ich wspominać. To były jedne panie, ale teraz przypomniało mi się jeszcze przysłowiowa łezka w oku. To pierwsza klasa, druga klasa, ponieważ byłam straszną gadułą, a wtedy nie było tak jak dzisiaj, że nie można było ukarać ucznia. Były wtedy jeszcze kary cielesne i dostawałam taką straszną, grubą linijką na łapę i wtedy naprawdę miałam łzy w oczach. Także tą panią też ze łzą w oku, można powiedzieć, wspominam.
Czy chętnie sięga Pani pamięcią do lat spędzonych w tej szkole?
Tak. I to chyba jest oznaka każdego, który jest coraz bardziej starszy, że się wspomina młode lata. Muszę się uśmiechać, ale y, tak, bardzo chętnie. I ponieważ y, w szkole dużo było, miałam przyjaciół i starszych, i młodszych, ale teraz mi się przypomniało, że właśnie w tej szkole, już wprawdzie do niej nie chodziłam, ale y, poznałam swojego męża i pierwszy raz na dole tańczyłam razem z nim, także ta szkoła jeszcze bardziej utkwiła mi przyjemnie w pamięci. Nie tylko męża poznałam i razem z nim tam tańczyłam, ale w okresie, w którym miałam szesnaście lat, mogłam sobie dorabiać i pracowałam w pomywaku i my, zmywałam naczynia, żeby trochę pieniędzy na wakacje zarobić. Także nie tylko szkoła, ale i część kuchenna, która się pra- prawie w ogóle nie zmieniła, utkwiła mi w pamięci. I to też miało swój urok, dlatego, bo inne dzieci bawiły się, a ja byłam w sumie jeszcze też dzieckiem, ale w tym pomywaku, jak jacyś chłopcy tam fajni z kolonii chodzili, to myśmy się z kuzynką moją chowały, żeby nas nie zobaczyły, że takie młode dziewczyny i w pomywaku stoją i pomywają. Także dużo było śmiesznych i zabawnych historii, które się zdarzyły w tej szkole.
Czy obecna placówka przypomina tę, do której pani uczęszczała? Mam na myśli nie tylko wygląd zewnętrzny.
Tak, sam budynek pozostał ten sam, tam tynk może jest zmieniony, a w środku, ponieważ miałam okazję przed czterema tygodniami być w tej szkole, też niedużo się zmieniło. Wiadomo, że toalety zostały odnowione, parę niektórych zmian nastąpiło, jak na przykład szatnie były zaraz po prawej stronie, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, aż do ósmej klasy, a w tej chwili mówiłaś, że tam świetlica chyba jest, tak? W tym pomieszczeniach. Natomiast te wszystkie szafki są przy, na korytarzu. W miejscu, gdzie te szafki są, to myśmy zawsze przed każdą lekcją musieli się ustawiać. Nie wiem, czy w waszym wypadku też tak jest.
Też.
I czekaliśmy, aż przyszła nasza pani, otworzyła klasę i nas puściła do klasy.
Teraz też tak jest.
Też tak jest. Co zauważyłam, że boisko jest odnowione, ale tak ogólnie to szkoła została ta sama. W każdym bądź razie posadzki i poręcze zostały te same, na których myśmy tańczyli, bawili się i wygłupiali. Także to mogę tyle powiedzieć o tym.
Dziękuję za udzielony wywiad i zapraszam na uroczyste obchody stulecia szkoły.
Dziękuję bardzo i jeżeli to będzie możliwe, to na pewno chętnie będę brała udział w tej uroczystościach.